Łaska Boża jest zbawczą dłonią wyciągniętą do wszystkich, ale każdy musi, musi tę dłoń uchwycić. Droga Bożego Królestwa wiedzie obok drzwi każdego z nas, ale każdy z nas musi na nią wejść. Wszystkie narody są ludem Bożym. Propozycja zbawienia jest dostępna dla wszystkich. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Gdybyśmy dzisiaj zapytali, ilu z nas zostanie zbawionych, na pewno nasz Pan powtórzyłby te same słowa. Nasz sposób myślenia, postępowania jest często tak bardzo podobny do tamtego żydowskiego z Jezusowych czasów. Wielu wyobraża sobie, że zbawią się przez to, że zostali ochrzczeni, że zapisani zostali w księgach metrykalnych, że kilka razy pokazują się w kościele, sądzą, że Bóg im to zapewni bez ich osobistego wysiłku, wyrzeczenia i ofiary. Chcieliby wszystko otrzymać, a dać niczego nie chcą. Drodzy moi, zbawienie zależy od naszego osobistego wysiłku i starań. Ono wymaga wyrzeczenia, pokuty, zerwania ze wszystkim, co przeszkadza w przyjaźni z Bogiem. Człowiek żyjący w chrześcijańskiej cywilizacji niekoniecznie jest chrześcijaninem. Może korzystać ze wszystkich korzyści chrześcijaństwa, żyć na korzyść chrześcijańskiego kapitału, który został zgromadzony przez innych, ale to nie może być podstawą do życia założonymi rękami. Wszystko to powinno służyć raczej do wzbogacenia i zachowania zastanych wartości. Nie można żyć na pożyczonej dobroci. Jezus mówił stanowczo, sama przynależność do Kościoła, imię zapisane w księgach parafialnych, medalik na szyi, obrazek w portfelu, czy papież widziany z bliska nie wystarczą do zbawienia. Nie ma predestynowanych ani uprzywilejowanych osób, narodów czy ras. Przed chrześcijanami, których cechuje przeciętność, miernota w życiu religijnym, moralnym, bierność, letność, tłumaczona tolerancją, może nawet niekiedy soborowym katolicyzmem, Jezus rysuje ewentualność wykluczenia z Królestwa. Przyjdą inni i zasiądą za stołem w Królestwie Bożym. Bo czyż wchodzi się przez ciasne drzwi?
Mając na grzbiecie pijaństwo, rozwiązłość, niewierność, lenistwo, brak solidności pracy, nieuczciwość, kradzieże, łapówkarstwo, zawiść, niezgodę w rodzinie. Czy to nie jest raczej to pójście szeroką drogą, wygodną, łatwą? Niektórzy chcieliby dziś zmienić Kościół w taką organizację charytatywną i zakazać nawet mówienia o piekle, o grzechu. Kościół według nich ma być takim plasterkiem na życiowe bolączki, robić wszystko, aby było przyjemnie i miło. Do tego stopnia, że nawet chcieliby ocenzurować samego Pana Jezusa. Dlatego pewnie postawiliby może nawet inne pytanie Panu, nie może o zbawienie, bo dla nich inne sprawy są ważniejsze. Panie, jak ochronimy naszą planetę przed ekologiczną zagładą? Czy tylko nieliczni mają prawo do bogactwa? Ale taka droga wiedzie do katastrofy i skończy się tragicznie. To dla tych, którzy właśnie wybierają drogę z sumieniem na zawiasach. Właśnie do nich są skierowane te słowa z dzisiejszej Ewangelii, bardzo mocne. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. Tylko, drodzy moi, podejmijmy walkę z naszymi wadami, grzechami, które niszczą nasze życie, które niszczą naszych bliskich. Zacznijmy przede wszystkim od siebie. Będzie to na pewno droga trudna, wiodąca przez ciasną, wąską bramę. Jednak to jest jedyna droga, której celem jest wieczne szczęście. Nie ma, w niebie nie ma miejsca na chrześcijaństwo w wersji light, bez krzyża, bez codziennej wierności, bez zmagania się o tę świętość. Szerokie są drzwi wiodące do zatracenia, tam jest zawsze tłok. Problem w tym, że diabeł kusi życiem bez konieczności stawiania sobie wymagań, gdzie wszystko można, gdzie wszystko jest dozwolone, gdzie nie ma granic, gdzie są szerokie aleje. Nie dajmy się temu zwieść. Boże Królestwo zawsze kosztuje. Zawsze. Kto chce otrzymać wszystko, musi wnieść swój wielki wkład.
Jeden ze współczesnych chrześcijan napisał takie piękne słowa: tania łaska jest śmiertelnym wrogiem naszego Kościoła. To jest właśnie ta myśl dzisiejszej Ewangelii. Tanie zbawienie jest śmiertelnym wrogiem naszego zbawienia. Nasz Bóg jest cenny i musimy wiele się natrudzić, aby stał się naszym i naszym pozostał. Bez trudu miecza nie wykujesz, bez trudu pieśni nie zaśpiewasz, twierdził pewien czarnogórski poeta. Za wszystko, co osiągamy w życiu, trzeba płacić. Płacić pracą, wyrzeczeniem, ofiarą. A może my byśmy chcieli Boga i Jego miłość otrzymać zupełnie za darmo, bez żadnego wysiłku. Bo nasze życie warte jest tyle, ile włożyliśmy w nie wysiłku. Tak pisał jeden z największych pisarzy katolickich dwudziestego wieku, François Mauriac. Nasza wieczność będzie warta tyle, ile pracy, ile wysiłku włożyliśmy, aby tu i teraz żyć w Bożej miłości, pełniąc Jego wolę. Dlatego i do nas Chrystus mówi ciągle: usiłujcie. Taniego zbawienia nie ma. A może się byśmy się domagali takiego przebaczenia bez żalu, bez poprawy, nagrody bez zasługi, a Jezusa bez krzyża. Chcemy łatwego chrześcijaństwa, a takiego chrześcijaństwa nie ma. Drodzy moi, zbawienie kosztuje. Od pysznego, zarozumiałego człowieka domaga się posłuszeństwa Bożemu Słowu. Zbawienie kosztuje, gdyż musi to oznaczać wyrzekanie się zła, którego przecież tak wiele kryje się w naszym sercu. Zbawienie kosztuje, gdyż tak wiele kosztowało samego Boga. Dla naszego zbawienia stał się On człowiekiem, poniósł śmierć na krzyżu. Zostaliśmy wykupieni za bardzo wysoką cenę. Za cenę krwi Bożego Syna. Czyż to, co tak wiele kosztowało Boga, nas nie ma kosztować? Dlatego usiłujcie. To dzisiejsza Chrystusowa przestroga dla nas. Bo w większości staliśmy się leniwymi, ospałymi chrześcijanami. Staliśmy się oziębli. Trzeba sobie uświadomić, że oziębli chrześcijanie to naprawdę zaraza w Kościele. Trzeba poważnie traktować sprawę swego zbawienia i sprawę swego chrześcijaństwa. Nasze dni nie mogą być pustymi stronicami w Księdze Życia. Nasze lata nie mogą być pustymi, a tym bardziej czarnymi czy brudnymi kartami w Księdze Wieczności.
Usiłujcie. Nie ma taniego zbawienia. Królestwo Boże kosztuje. Wiele kosztuje. I nie zapomnijmy tego. Amen.